Zarząd kompanii odstępuje w programie od łączenia kopalni Ziemowit i kopalni Bolesław Śmiały. Pozostałe elementy, które były w programie w zakresie łączenia kopalń, są utrzymane. To jest jedyna zmiana. Uznaliśmy tutaj po wielogodzinnych rozmowach, nie tylko w trakcie konsultacji, ale również wysłuchaliśmy oceny samorządu. Również mieliśmy okazję uczestniczyć w posiedzeniu takiej nadzwyczajnej Komisji do Spraw Surowców Energetycznych w Sejmie. Tam również jest wiele interpelacji poselskich. Ponownie przeanalizowaliśmy w tym obszarze efekty tego połączenia. One są, one mogłyby być w kompanii również efektami, które zmniejszają koszty, ale odpowiadając i na wiele, wiele, że tak powiem, apeli, sugestii, uważamy, że ten element możemy również zmienić. Mogliśmy wprowadzić w tym zakładzie połączonym pewne rozwiązania w zakresie zarządzania, ograniczenia stanowisk kierowniczych, ale również wspólnych komórek w zakresie ochrony środowiska, przetargów. To naprawdę wszystko było zwymiarowane, gospodarki magazynowej, ale to są elementy, które nie mają istotnego wpływu na ten proces restrukturyzacji i w przypadku tych dwóch kopalń zostawimy te kopalnie jako działające samodzielnie, tym bardziej, że one jako jednostki samodzielne sobie doskonale radzą i tutaj nie musimy nic naprawiać, o tak bym powiedział przy okazji.